Mariusz Polowy, witam i zapraszam do obejrzenia kolejnego magazynu ligowego. Dzisiaj wspólnie z lokalnymi pasjonatami piłki nożnej przygotowaliśmy dla Was relacje z 6 z 8 spotkań ostatniej kolejki. W sobotę o godzinie 11 na boisko wybiegli piłkarze Omegi Stary Zamość, którzy podejmowali lidera z Biłgoraja. Spotkanie mimo upału stało na niezłym poziomie. Padła jednak tylko jedna bramka, ale jakże cenna, bo zapewniła zwycięstwo gospodarzom.
W Starym Zamościu Omega podejmowała walczącą o awans Ładę Biłgoraj. Od początku było wiadomo, że będzie to mecz walki. Omega, która jesienią w Biłgoraju pokonała Ładę 2-0 i tym razem już przed własną publicznością chciała wywalczyć 3 punkty. Pierwsze minuty to nieznaczna przewaga gospodarzy, ale pierwsza na bramkę strzelała Łada. W 9. minucie po krótkim rozegraniu rzutu rożnego swoich sił z daleka próbował Janusz Birut. Kolejne minuty to okres przewagi przyjezdnych, który zakończyła seria rzutów rożnych Omegi, kiedy to dużo pracy miał bramkarz Łady Łukasz Szawara. Chwilę później strzelał jeszcze Dmytro Gunczenko, jednak bardzo niecelnie. W odpowiedzi w 19. minucie groźnie zapowiadającą się kontrę przeprowadziła Łada. Efekt nie wymaga komentarza. W 22. minucie gospodarze mogli objąć prowadzenie. Dośrodkowywał Bartosz Nizioł, strzelał Łukasz Wiatrzyk, ale napastnik miejscowych nie zdołał skierować piłki do bramki. 10 minut później znów groźnie kontrowała Łada, ale w ostatniej chwili interweniował Michał Maziarczyk. W 36. minucie w polu karnym o odebranie piłki Bartłomiejowi Myszakowi walczył Łukasz Wiatrzyk. Sędzia uznał, że faulu nie było. W tej odsłonie strzału na bramkę ze stałego fragmentu gry próbował Gunczenko, ale nie był to dobry dzień najlepszego strzelca Omegi. Kiedy wydawało się, że w tej odsłonie nic ciekawego już się nie wydarzy, 5 minut przed przerwą czerwoną kartkę zobaczył Grzegorz Mulawa. Na sam na sam z bramkarzem wychodził Bartosz Nizioł. Mulawa odebrał mu piłkę, ale sędzia podjął decyzję, że zrobił to nieprzepisowo. Od tego momentu goście zmuszeni byli grać w dziesiątkę, mając spore pretensje do arbitra spotkania. Po zmianie stron piłkarze Omegi chcieli od razu wykorzystać grę w przewadze i już na początku mieli stuprocentową okazję do zdobycia gola. Nizioł fatalnie przestrzelił z najbliższej odległości, ale zostało mu wybaczone, ponieważ i tak był na pozycji spalonej. W 63. minucie to Łada powinna zdobyć bramkę. Strzał Biruta z rzutu wolnego wybronił Adrian Szopa, a przy dobitce, gdzie bramkarz Omegi nie miałby już szans, Marek Pyda posłał piłkę w niebo. 7 minut później znów swoją szansę mieli goście. Wychodzący na dobrą pozycję Arkadiusz Czok był jednak na spalonym. A to już akcja Omegi z 73. minuty. Podanie Andrzeja Ignaciuka do Dmytro Gunczenki okazało się minimalnie za mocne. Ładzie mimo osłabienia udawało się konstruować groźne ataki. Podopieczni Ireneusza Zarczuka radzili sobie także z akcjami ofensywnymi gospodarzy, aż do momentu, gdy Dariusz Kuliński sfaulował w polu karnym ładnie mijającego obrońców Andrzeja Ignaciuka.
Bartosz Nizioł nie miał najmniejszych problemów z wykorzystaniem rzutu karnego i w 82 minucie zdobył gola na 1-0. Pod koniec meczu goście mieli doskonałą okazję do wyrównania wyniku, ale po raz kolejny dała znać o sobie słaba skuteczność napastników. Arek Czok w akcji sam na sam nie trafił w bramkę. Po końcowym gwizdku z 3 punktów cieszyli się więc piłkarze Pawła Lewandowskiego. Trener Omegi Stary Zamość nie krył zadowolenia z wygranej, ale docenił także poziom gry przeciwnika.
Wygraliśmy mecz z liderem i myślę, że zespołem, który na pewno awansuje do czwartej ligi, bo nie ukrywam, że Łada Biłgoraj grając w 11 była bardzo dobrym zespołem, ale nie liczyłem, że będzie aż tak dobrze grała w 10. Końcówka, no już troszkę zabrakło sił gościom, bo jednak ta przewaga jednego zawodnika po naszej stronie troszkę dała znać o sobie, ale ja gratuluję postawy moim zawodnikom, bo nie pękli, natomiast gratuluję też Ładzie, bo mimo że grali całą drugą połowę w dziesiątkę, to stawili nam czoła bardzo twardo i życzę im awansu, bo zasługują, tym bardziej, że dużo młodych chłopaków i fajnie grają w piłkę.
Szkoleniowiec Łady Biłgoraj po meczu miał pretensje do głównego arbitra sobotniego spotkania.
No niestety, staram się też nie oceniać jakoś pracy sędziów na gorąco, ale uważam, że dzisiaj no, sędzia główny był chyba najsłabszym aktorem tego niezłego, wydaje mi się, widowiska, jak na warunki panujące w trakcie rozgrywania tego spotkania. No niestety uważam, że podjął kilka bardzo dziwnych decyzji, krzywdzących przede wszystkim nas, bo rzut karny dla nas, żółta kartka dla Arka Czoka, pierwszy w ogóle faul nasz w tym spotkaniu, czerwona kartka dla Grześka Mulawy, gdzie obaj zawodnicy trafiają w piłkę. No to są kluczowe decyzje. Chwała chłopakom, że mimo tego, że graliśmy drugą połowę w 10, uważam, że w drugiej połowie byliśmy nawet zespołem lepszym niż Omega. No niestety jakiś jeden błąd, chwila nieuwagi zadecydowała o tym, że to spotkanie przegraliśmy. No, mogę powiedzieć tak, no, poprzednio, gdy wygrywaliśmy czy też remisowaliśmy, padały takie zarzuty, że nie gramy ładnie, ale graliśmy skutecznie. Teraz co z tego, że zagraliśmy fajne spotkanie, nieźle operowaliśmy piłką, jak punktów brakuje. No cóż, mamy 3 kolejki do końca, na pewno musimy się skoncentrować, zmobilizować i gramy dalej.
W Tyszowcach miejscowa Huczwa zmierzyła się z Roztoczem Szczebrzeszyn. Goście, jadąc na ten mecz, na pewno doskonale zdawali sobie sprawę z tego, jak trudno jest wywieźć punkty z Tyszowiec. Wydarzenia boiskowe dobitnie to potwierdziły. To akcja Roztocza, po której powinno być 1-0. Adrian Wołoch nie wykorzystał jednak sytuacji sam na sam z ukraińskim bramkarzem Igorem Rypnowskim.
W 35. minucie goście objęli prowadzenie. W polu karnym sfaulowany został Przemysław Gałka i sędzia wskazał na 11 metr. Poszkodowany sam podszedł do wykonania rzutu karnego i precyzyjnym strzałem otworzył wynik meczu. Roztocze mogło pójść za ciosem, ale ewidentnie zabrakło szczęścia, gdy piłka po strzale na bramkę obiła słupek, a później poprzeczkę i wypadła poza boisko. Huczwa wyrównała również z rzutu karnego podyktowanego za faul. W 54. minucie Krzysztofa Hadło pokonał Damian Ziółkowski. 6 minut później Patryk Szumlański strzałem głową dał prowadzenie gospodarzom. Roztocze dążyło do wyrównania. Bliski szczęścia był Adrian Wołoch, ale trafił w poprzeczkę. Tuż przed końcowym gwizdkiem sędziego w polu karnym faulowany został Jakub Bubiłek i sędzia po raz trzeci w tym meczu odgwizdał rzut karny. Ponownie do piłki podszedł Gałka i tak jak w pierwszej połowie meczu trafił do siatki. W ten sposób drużyny podzieliły się punktami. Huczwa Roztocze 2-2. Mecz Kosmosu Józefów, w którym nie pada co najmniej 5 bramek, można uznać za mecz bez historii. W tej rundzie zdarzyło się to tylko w meczach z faworytami ligi 0-1 z Ładą, 1-1 z Roztoczem i 2-0 z Gromem Różaniec. Mecz z Ostoją Skierbieszów zakończył się wynikiem 4-0, a w pozostałych meczach kibice oglądali całą masę goli. Czasami były to gole dla rywali podopiecznych Artura Piechnika, tak jak tydzień temu, gdy ta drużyna przegrała z Olimpią Miączyn 1-4, ale najczęściej to właśnie Kosmos aplikował rywalowi dużą ilość bramek. I tak było w niedzielę w Krasnobrodzie, gdzie przyjezdni pokonali Igros aż 5-2. Początek meczu należał do gospodarzy. Podopieczni Zbigniewa Kuczyńskiego kilkukrotnie poważnie zagrozili bramce rywala. Pierwsi gola zdobyli jednak piłkarze Kosmosu. Rozpędzony Dariusz Paniak nie dał szans Rafałowi Gradziukowi. Chwilę później sam na sam wychodził Jacek Podolak, który został sfaulowany przez bramkarza Igrosu. Sędzia podyktował rzut wolny i pokazał żółtą kartkę, choć za dużo mniej ewidentne przewinienia w innych meczach tej kolejki arbitrzy wyciągali czerwony kartonik. Strzał Karola Karulaka nieznacznie minął bramkę gospodarzy. W 30. minucie nie najlepszą postawę Kosmosu w obronie surowo skarcił Rafał Kostrubiec, który precyzyjnym strzałem głową doprowadził do remisu. 6 minut później goście ponownie wyszli na prowadzenie. Na listę strzelców wpisał się tym razem Michał Mielniczek. W odpowiedzi zaatakowali gospodarze, ale na posterunku był Karol Gontarz. Tak wyglądała dobrze zapowiadająca się kontra, na którą przyjezdni kompletnie nie mieli pomysłu. Efekt mówi sam za siebie. W 66. minucie gola na 2-2 zdobył Piotr Gozdek i wydawało się, że wokół remisu oscylować będzie końcowy rezultat. Miejscowi otworzyli się, dążąc do zwycięstwa, co jednak okazało się bardziej opłacalne dla drużyny Kosmosu. W 69. minucie gola na 2-3 zdobył Kamil Przybysławski.
Igros odpowiedział bardzo ładnym strzałem z rzutu wolnego autorstwa Kamila Greli, ale na przeszkodzie stanęła poprzeczka. Chwilę później piłkarze z Józefowa powiększyli swoje konto bramkowe w tym meczu. Golkiper Igrosu pod presją rywali zbyt krótko wybił piłkę, którą potem Karol Karulak z pełnym spokojem skierował do pustej bramki. To jeszcze jedna dobra akcja gości, z której mógł być dużo większy pożytek, gdyby Karol Karulak zdecydował się na dogranie piłki do któregoś z partnerów. Tuż przed zakończeniem meczu Kosmos dopiął jednak swego. Gola ustalającego wynik meczu na 2-5 zdobył wprowadzony na boisko w 69 minucie Arkadiusz Paniak. W naszym programie czas teraz jak zwykle wytypować zwycięzcę cotygodniowego konkursu. Do kogo tym razem uśmiechnie się szczęście? Za chwilę się przekonamy. Tym razem zwycięzcą konkursu magazynu ligowego jest Damian Durzyński. Gratulujemy serdecznie Damianowi. Niedługo już nagroda trafi do Ciebie. Gratulujemy i zapraszamy teraz na kolejne spotkania. We Frampolu Włókniarz podejmował tym razem Koronę Łaszczów. Faworytem pojedynku niewątpliwie byli goście. Podopieczni Przemysława Wawrycy przed tym spotkaniem wysoko wygrali 4 mecze z rzędu. Kolejno z Huczwą, Olimpią, Igrosem i Sokołem. Wiadomo jednak, że Włókniarz na własnym boisku nie jest łatwym przeciwnikiem. Pokazały to pierwsze momenty spotkania, w których przeważali gospodarze. Efektem ich ataków był gol zdobyty w 16 minucie. Konrad Wnuk okazał się szybszy od obrońców Korony i w sytuacji sam na sam pokonał Adama Fedynę. W 22 minucie w odpowiedzi przewrotką starał się uderzać na bramkę Piotr Borowiak, ale nie udało mu się czysto trafić w piłkę. 5 minut później w ścisku na piątym metrze piłkę strącił Kamil Kapica, ale zabrakło szczęścia. Korona świetną okazję do wyrównania miała w 34 minucie. Grzegorz Rajtak nie wykorzystał jednak dobrego podania od kolegi z drużyny i nie trafił do bramki z najbliższej odległości. Chwilę później Włókniarz nie miał już tyle szczęścia. Artur Mac, mimo iż na raty, ale ostatecznie pokonał golkipera miejscowych. Piłkarze z Frampola jeszcze nie otrząsnęli się po utracie bramki, kiedy Korona trafiła po raz drugi. Tym razem na listę strzelców wpisał się Damian Rój. Przemek Wawryca i spółka postanowili pójść za ciosem. Tuż przed przerwą drugi raz w tym meczu lepszy od defensywy gospodarzy okazał się Artur Mac. Po zmianie stron zawodnicy Włókniarza Frampol rzucili się do odrabiania strat, ale nawet ich najgroźniejsza broń, czyli stałe fragmenty gry, nie przynosiły tym razem rezultatu. Zdecydowanie groźniej po rzucie wolnym było z drugiej strony boiska, ale piłka po strzale głową Łukasza Chwały minęła bramkę strzeżoną przez Karola Saja. Ta akcja powinna za to przynieść kontaktowego gola Włókniarzowi. Dobre dośrodkowanie w pole karne Pawła Nawrockiego i ładna główka Dawida Bieleckiego nie przyniosły jednak upragnionego rezultatu. Tego dnia Korona po prostu była lepsza. Piłkarze tej drużyny utrzymywali się przy piłce, mądrze grali w obronie, konstruowali też bardziej przemyślane i precyzyjne ataki. Jeden z nich zakończył się czwartym trafieniem. Przemek Wawryca poradził sobie z dwoma obrońcami Włókniarza, a niepewne wybicie bramkarza gospodarzy na gola zamienił Piotr Borowiak i w ten sposób ustalił wynik meczu na 1-4.
Do tego meczu przystępowaliśmy mocno osłabieni, nie było sześciu podstawowych zawodników, byłem pełen obaw co do tego meczu, ale ci, którzy Grali, pokazali pełne zaangażowanie, jeden walczył za drugiego. Straciliśmy owszem jako pierwsi bramkę, ale tak na dobrą sprawę nic na to nie wskazywało, bo dobrze weszliśmy w mecz, mieliśmy przewagę, jedna głupia strata z przodu, nie odbudowaliśmy ustawienia, poszedł zawodnik sam na sam od połowy, strzelił bramkę. No i później nasze bramki, dwie bramki Artura Maca. I w sumie pewne zwycięstwo, mogło być troszkę wyższe, mogło być też niższe, ale trzeba się cieszyć z tego, co jest. Wygraliśmy piąty mecz z rzędu, także idzie to ku dobremu, zostało 3 mecze, chcemy jak najwięcej punktów zdobyć, także no, myślę, ja jestem bardzo zadowolony z naszej postawy i jest co oczywiście poprawiać, ale myślę, że jest ok.
Nie możemy się przełamać nawet u siebie, chociaż Korona to dobry zespół, ale no, mamy trochę kłopotów kadrowych. Chłopakom chyba trochę też już w głowie siedzi to, że się utrzymaliśmy i tak dogrywamy tą rundę, chociaż nie chciałbym, żeby tak było. Jeszcze chciałbym, żeby się z siebie wykrzesali ten ostatki siły i jeszcze coś powalczymy. No jeszcze jest 3 kolejki, myślę, że coś powalczymy, ale nie było źle. Początek był dobry, prowadziliśmy, gra też nie była zła. No zabrakło, dzisiaj chyba nam doświadczenia zabrakło przede wszystkim. Korona nas przewyższała takim piłkarstwem jednak, oni dużo dokładności było w ich grze, u nas wręcz odwrotnie, dużo niedokładności i chyba tutaj chyba leży przyczyna porażki.
Włókniarz Frampol Korona Łaszczów 1-4. W Miączynie Olimpia gościła Ostoję Skierbieszów. Spotkanie zakończyło się remisem 1-1, chociaż okazji strzeleckich w tym meczu było bardzo wiele. Większość z nich miała Ostoja, ale podopieczni Łukasza Kierepki już dawno przyzwyczaili swoich kibiców do tego, że marnują wszystko, co się da. Tym razem było podobnie. Wynik rozstrzygnął się w drugiej połowie meczu. Mimo osłabienia spowodowanego czerwoną kartką dla Siergieja Jakowliuka, pierwsi gola zdobyli gospodarze. W 54. minucie ładnie wykonujący rzuty wolne Łukasz Markiewicz tym razem oddał dość przeciętny strzał, ale błąd popełnił bramkarz Łukasz Sowa i ostatecznie piłka znalazła się w siatce. Ostoja wyrównała w 72. minucie po trafieniu Daniela Wagi i więcej goli już nie było. Oba zespoły są już pewne swoich miejsc w tabeli, więc żal z powodu niewykorzystanych sytuacji na pewno w tych okolicznościach był trochę mniejszy. Olimpia Miączyn, Ostoja Skierbieszów 1-1. Grom Różaniec gościł u siebie w ten weekend Orkan Bełżec. Od początku mecz toczył się pod dyktando gospodarzy, ale w pierwszej połowie, mimo ataków podopiecznych Bogdana Antolaka, piłka wpadła do siatki tylko jeden raz. W 26 minucie gola na 1-0 zdobył Krzysztof Wróbel. Po zmianie stron Grom był skuteczny jeszcze dwukrotnie. W 58 minucie ładnym strzałem z daleka popisał się Arkadiusz Kwiatkowski, a 2 minuty później wynik ustalił Rafał Wojtowicz. Grom wygrał z Orkanem 3-0, a niedzielne zwycięstwo zbliżyło drużynę z Różańca na 4 punkty do lidera tabeli.
Na półfinale wojewódzkim zakończył swoje tegoroczne występy w rozgrywkach Pucharu Polski Grom Różaniec. W środę podopieczni Bogdana Antolaka nie dali rady trzecioligowej Chełmiance Chełm, ulegając na własnym boisku 0-6. Różnicę klas było widać gołym okiem, ale piłkarze Gromu mimo wszystko mogą być z siebie dumni. Ten etap rozgrywek pucharowych to największe osiągnięcie w historii klubu. W meczu z Chełmianką pierwsi zaatakowali zawodnicy z Różańca. W czwartej minucie lepszy od obrońców przyjezdnych okazał się Arkadiusz Kusiak, ale najlepszy snajper Gromu strzelił nad poprzeczką. W dziewiątej minucie goście przeprowadzili pierwszą dość groźną akcję, ale Michał Kobiałka strzelił bardzo niecelnie. 3 minuty później padł pierwszy gol w tym meczu. Piłka po strzale napastnika Chełmianki otarła się o Krzysztofa Wróbla i zmieniając tor lotu zaskoczyła bezradnego Wojciecha Markowicza. Od tego momentu zaczęła się dominacja trzecioligowców, którzy już 3 minuty później podwyższyli na 2-0. Obrońcy Gromu nie upilnowali przy rzucie wolnym Łukasza Jankowskiego. Ten zgrał do Piotra Wójcika, któremu pozostało już tylko umieszczenie piłki w pustej bramce. Kibice protestowali, domagając się odgwizdania spalonego, ale sędzia nie cofnął swojej decyzji. Z tej perspektywy trudno ocenić, kto miał rację. Przewaga przyjezdnych nie malała, mimo to w 25 minucie Kusiak ponownie stanął przed szansą pokonania Łukasza Kijańczuka, ale górą był bramkarz gości. Chwilę później w sytuacji sam na sam z bramkarzem znalazł się Oleksij Prytuliak, ale strzelił obok słupka. Ten sam zawodnik uderzał jeszcze w 32 minucie, ponownie bez skutku. Za trzecim razem sztuka pokonania Kasprowicza Prytuliakowi już się udała. Spokój w akcji ofensywnej przyniósł bramkę na 3-0. Takim wynikiem zakończyła się pierwsza część tego meczu. Drugą połowę Chełmianka rozpoczęła w nieco zmienionym składzie. Na boisko nie wybiegli już Prytuliak i Mateusz Poczwarowski, a ich miejsce zajęli rezerwowi Paweł Uliczny i Damian Koprucha. Trzybramkowa zaliczka sprawiła, że przewaga gości nieco zmalała. Od 60. minuty wszystko wróciło jednak na tory z pierwszej połowy. W tej sytuacji strzelał Przemysław Kwiatkowski, ale górą był wprowadzony chwilę wcześniej Łukasz Mazurek. 2 minuty później lewonożny pomocnik Chełmianki dopiął jednak swego i ładnym strzałem podwyższył na 4-0 dla przyjezdnych. Tuż po wznowieniu gry ze środka boiska Grom przeprowadził akcję, po której mógł paść honorowy gol, ale to nie był szczęśliwy dzień Arka Kusiaka. W 67 minucie padł kolejny gol dla Chełmianki. Tym razem na listę strzelców wpisał się Damian Koprucha. Bramkę ustalającą wynik na 0-6 zdobył w 73 minucie Paweł Fornal. W końcówce meczu strzelał jeszcze Jakub Grasza, ale nic z tego nie wyszło. Po końcowym gwizdku trener Chełmianki w taki sposób skomentował okazałe zwycięstwo nad niżej notowanym rywalem.
No, pewien plan mieliśmy, to, że akurat tak to wyglądało, że przyszło nam to dosyć łatwo, a mam tu na myśli szczególnie to, że w pierwszej połowie padły już 3 bramki.
No to rzeczywiście ten plan to obejmował. No my mamy historię też takich cięższych potyczek z drużynami z niższych lig i dzisiaj po prostu wyciągnęliśmy wnioski z tego, co miało miejsce gdzieś tam wcześniej. Nie musieliśmy czekać do końcówki spotkania i tak dalej. No przejęliśmy kontrolę, taki był plan, żeby właśnie w pierwszej połowie już rozstrzygnąć to spotkanie i odebrać chęci do grania przeciwnikowi. To znakomite boisko bardzo nam ułatwiło to zadanie, zawodnicy bardzo dobrze się na nim poczuli. A że w podstawowej jedenastce w zasadzie bardzo kosmetyczne zmiany zostały wprowadzone, to było właśnie widać, bo to była nasza podstawowa jedenastka. Potem oczywiście daliśmy szansę naszym juniorom i skorzystaliśmy z tych możliwości, a że tworzone były kolejne sytuacje, no to rzeczywiście było widać tą różnicę klas.
Skończyła się nasza przygoda na tym etapie rozgrywek. Ogólnie z chłopaków można być jak najbardziej, mogę być ze swoich chłopaków jak najbardziej zadowolony, no bo dotarcie tutaj to i zaszczyt, i chwała tym chłopakom, chwała całej drużynie. Ale nie ukrywajmy, że dzisiaj Chełmianka była zdecydowanie drużyną lepszą, zdominowała w każdym elemencie. Mieliśmy plan, prawda, jakiś tam nakreślony, aby powalczyć, aby zagęścić środek pola i próbować skontratakować. Jednak drużyna przewyższała nas pod każdym względem. No i nie udało się, jeszcze początek meczu, strzelona bramka samobójcza, rykoszet, później w kontrowersyjnych okolicznościach druga bramka, być może ze spalonego, to od razu podcięło nam skrzydła, chociaż mówię, chłopcy walczyli do końca, no jednak ta różnica tutaj w tym przypadku różnica tych dwóch klas była ewidentnie widoczna.
Chełmianka odniosła w pełni zasłużone zwycięstwo i to piłkarze tej drużyny grać będą w finale wojewódzkim Pucharu Polski, w którym zmierzą się ze zwycięzcą meczu Motor Lublin Orlęta Radzyń Podlaski. Spotkanie rozegrane zostanie na arenie Lublin i będzie to drugi z rzędu finał wojewódzki Chełmianki.
Bardzo dobrze wspominamy wydarzenie, kiedy byliśmy pierwszą drużyną, która wygrała na arenie Lublin i to był właśnie mecz ten pucharowy. Tam bodajże przerwaliśmy passę Motoru. To dosyć dużo pozytywnych emocji wtedy część zawodników przeżyła. No i teraz byśmy chcieli je powtórzyć, ale z kim? Jakkolwiek finał będziemy chcieli wygrać, a zdobycie go drugi raz z rzędu byłoby pewnym wydarzeniem dla naszego klubu.
Grom Różaniec kończy tegoroczną bardzo udaną przygodę z pucharem, ale piłkarze tego zespołu nie mogą jeszcze myśleć o wakacjach.
Została nam liga i w lidze walczyć do końca. Tam skupić się już teraz tylko na lidze. Na pewno też nasza dyspozycja nie jest taka, jak powinna być, bo straciliśmy kilku zawodników po meczu z Tomasowią. No, zabiegi będzie przychodzili obrońca, lewy obrońca Marek Lelek, zabieg będzie przychodził Damian Grasza, także no, dużo kosztował nas ten wcześniejszy mecz pucharowy i co widać nawet w lidze, te wyniki nie są nasze takie zadowalające.
Także i składem dzisiaj nie mogliśmy dysponować pełnym. No i tak jak mówię, liga, teraz liga.
Rozumiem, że Grom nie odpuści jeszcze 4 mecze.
Jak widać, no, matematycznie są realne szanse na to, żeby dogonić Ładę, chociaż to będzie bardzo trudne, bardzo trudne. I myślę jednak, że aby kibicom się fajnie oglądało, to Grom i Roztocze musi gonić Ładę. Łada jak powygrywa mecze, wygra i zasłużenie, jak widać, bo po tych potknięć ma najmniej pośród nas. Ale zobaczymy, gramy do końca i będzie ciekawie, mam nadzieję.
W pozostałych meczach Sokół Zwierzyniec pokonał Granicę Lubysza Królewska 3-0 dzięki hat-trickowi Piotra Kapłona. Wszystkie gole padły w pierwszej połowie, kolejno w 8, 29 i 41 minucie. Wiktoria Łukowa Chmielek nie poradziła sobie z Pogonią Łaszczówka, ulegając na własnym boisku 0-1. Jedyny gol w tym meczu padł w doliczonym czasie pierwszej połowy, a zdobył go Łukasz Hałasa. W tabeli na prowadzeniu Łada, która po przegranej w Starym Zamościu wciąż ma na koncie 58 punktów. Drugi jest Grom Różaniec, który traci już tylko 4 punkty do lidera, a trzecie Roztocze Szczebrzeszyn, mające 52 punkty. Dalej są wciąż wygrywająca Korona Łaszczów i tracąca punkty Wiktoria Łukowa Chmielek. Po 45 punktów mają Omega i Huczwa. W dolnej części tabeli Ostoja, Orkan i Granica, które w ostatnich meczach mogą jedynie zamieniać się miejscami między sobą. Na dzisiaj to już wszystko. Przed nami jeszcze 3 mecze do końca sezonu, a zatem 3 ostatnie okazje, by wygrać koszulkę magazynu ligowego. Wysyłajcie do nas maile ze swoimi typami zwycięzców i przegranych 28. kolejki. Rozstrzygnięcie oczywiście za tydzień, a szczegóły jak zwykle na Facebooku. Zapraszamy do udziału w zabawie i zapraszamy też na nasz program za tydzień. Do zobaczenia.